Czasem los potrafi uderzyć w najmniej spodziewanym momencie. Gdy wydaje się, że największe burze są już za nami, nagle wracają, pod inną postacią, z jeszcze większą siłą. Tak właśnie wygląda teraz historia Agnieszki Kaczorowskiej. I trudno oprzeć się wrażeniu, że to, co dzieje się na ekranie, boleśnie odbija jej własne życie. Tu Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Od lat przyglądam się światu polskich celebrytów i muszę przyznać jedno, rzadko kiedy granica między życiem prywatnym a serialową fikcją zaciera się aż tak bardzo. Historia Agnieszki Kaczorowskiej to dziś jeden z tych przypadków, które budzą niepokój, ale i ogromne emocje. Patrząc na ostatnie miesiące w życiu Agnieszka Kaczorowska, trudno mówić o spokoju. Jeszcze niedawno publicznie pokazywała idealne małżeństwo z Maciej Pela, a potem wszystko rozsypało się niemal na oczach widzów. Plotki o tajemniczych spotkaniach na planie programu Królowa Przetrwania szybko ustąpiły miejsca potwierdzeniu rozstania. Gdy emocje ledwo opadły, u boku aktorki pojawił się Marcin Rogacewicz. Ich relacja rozgrzała media do czerwoności, a wspólny udział w Taniec z Gwiazdami tylko dolał oliwy do ognia. Pamiętam ten moment, kiedy po odpadnięciu z programu oboje zniknęli ze studia bez słowa, to wyglądało jak ucieczka przed całym światem. Kiedy później wrócili do sieci z podziękowaniami i zapowiedziami nowych projektów, wydawało się, że Agnieszka wreszcie próbuje stanąć na nogi. Własna linia perfum, wywiady, w których mówiła o presji i krytyce, to był obraz kobiety zmęczonej, ale walczącej. I wtedy pojawił się temat Klan. Aktorka otwarcie przyznała, że serial jest w jej życiu od 1999 roku i że nie zamierza z niego odchodzić. Tłumaczyła, że to projekt, który nie ogranicza jej rozwoju. Słuchałam tych słów i myślałam, może właśnie tam znajdzie stabilność. Tymczasem scenarzyści zgotowali jej coś, co trudno uznać za przypadek. Serialowa Bożena Lubicz, grana przez Kaczorowską, dowiaduje się o zdradzie męża i o dziecku z kochanką. Wściekłość, upokorzenie, publiczne współczucie widzów, wszystko to dziwnie przypomina realne zawirowania z życia aktorki. Internet natychmiast podchwycił temat, a komentarze bywają bezlitosne. Patrzę na to wszystko i mam wrażenie, że decyzja o pozostaniu w Klanie zaczyna ciążyć coraz bardziej. Fikcja miesza się z rzeczywistością, a granica między nimi niemal znika. Dla widzów to sensacja, dla niej kolejny cios. Historia Agnieszki Kaczorowskiej pokazuje, jak okrutnie potrafi splatać się życie prywatne z zawodowym. Serialowe dramaty nagle przestają być tylko rolą. A wy co o tym myślicie? Przypadek czy złośliwy zbieg okoliczności? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, by subskrybować Alicja, Plotki Gwiazdy, jeśli chcecie być na bieżąco z tym, o czym w show biznesie mówi się szeptem.